Cześć, cieszę się, że jesteście, chociaż was nie widzę, ale wierzę, że tam jesteście po drugiej stronie. Dzisiaj chciałam w sumie mówić o czym innym, chciałam kontynuować wątek prezentów i darów w trochę innym kontekście, ale czuję, że jest coś ważniejszego w tym momencie w moim życiu i coś może takiego bardziej aktualnego, coś, co przeżywam czy przeżywałam. A mianowicie mój mąż wykazał się ostatnio sporą odwagą, bo upublicznił pewne wydarzenie, które miało miejsce 5 lat temu ponad. Opowiedział w filmie na YouTubie, na swoim kanale, o tym, jak został potraktowany, o niesprawiedliwości takiej dużej, która go spotkała. I przez co nie mógł, a przynajmniej nie w takim stopniu i nie z takim komfortem psychicznym, jak mógłby, zrobić, no, nie wiem, jak to powiedzieć, uczyć się po prostu. No i to było jakoś, no było to niezgodne z prawem polskim, ale właśnie wydarzyło się w tajemnicy pod stołem jakoś, w jakimś takim w ukryciu. I Szymon po tych 5 ponad latach znalazł w sobie siłę, żeby zmierzyć się z tą sytuacją od innej strony, a mianowicie, żeby stanąć we własnej obronie, dlatego że wtedy był bezbronny, był w depresji i bardzo jakoś tam zależny od jednego z ludzi, o których mówi w swoim filmie, emocjonalnie zależny. No i na mnie to robi bardzo duże wrażenie. Ja generalnie to jestem tchórzem w wielu sytuacjach. Wolę jakoś schować coś w sobie, czy uciec od konfrontacji, bo po prostu mnie to dużo kosztuje. No i jego na pewno też to dużo kosztowało, niemniej sprawa była na tyle ważna, Że podjął taką decyzję, że po prostu wypowiada tę prawdę. I w ten sposób odzyskuje, no myślę, że nie utracił godności, ale w jakimś sensie przed samym sobą ta godność jakoś nie była no, doceniona, nie wiem jak to nazwać. Jeśli będziecie w ogóle zainteresowani tym tematem, to podlinkuję Wam jego film, bo nie chcę teraz powtarzać tego, co on powiedział już w swoim filmie. Tylko chcę raczej powiedzieć o sobie w tej sytuacji. I no, na pewno też przeżywałam jakiś lęk o to, co będzie. Kiedy on jakoś właśnie to upubliczni, co powie, co powiedział. A z drugiej strony też miałam taką myśl, czy taką, no wizja to może złe słowo, ale taki obraz w głowie, że jakaś kończyna złamana źle się zrosła, nikt jej porządnie nie nastawił. Nie było w otoczeniu nikogo, kto by potrafił nastawiać te kończyny. I mówię metaforycznie, że coś się źle zrosło i dzisiaj ten film mojego męża, powiedzmy, łamie na nowo tę kość i nastawia ją w prawidłowy sposób. On sam jest w stanie dzisiaj nastawić tę kość z powrotem. No i jest to bolesne, ale no wierzę, że jak się zrośnie, to będzie dobrze funkcjonować ten obszar, który został kiedyś złamany. No i no jakoś po prostu mówię może trochę metaforycznie, ale na tyle dzisiaj mnie stać <laughs> chyba, żeby mówić właśnie metaforą i odesłać Was, jeśli będziecie zainteresowani, do źródła. No jestem też właśnie, jestem poruszona jego odwagą, jego też takim pragnieniem walki o samego siebie, o to, do czego miał wtedy prawo, a co zostało mu jakoś odebrane, czy inaczej może sam sobie to odebrał, bo nie wiedział, że może nie, może postąpić inaczej. Nie był w stanie inaczej na tamten moment. No i tak sobie myślę, że to mnie też jakoś tak, znaczy cieszę się, to znaczy jest w tym jakiś rodzaj, przeżywam jakąś trudność, przeżywałam lęk o to, co będzie, jak właśnie Szymon właśnie zrobi to, co zrobił, że opublikuje te rzeczy. A z drugiej strony jakoś mam takie poczucie, że ta prawda jest ważna. Że prawda o jakichś wydarzeniach, które nas kształtują i wypowiedzenie jej, jeśli były krzywdzące dla nas, no to ważne jest, żeby to uznać, że to jest krzywda po prostu, że to jest jakaś niesprawiedliwość, a nie udawać, że nie była to krzywda, czy nie była to niesprawiedliwość. Bo myślę, że z tego może być właśnie zło jakieś się rodzić. No i jakoś ufam, że będzie to miało jakieś dobre owoce. Widzę, że już ma dobre owoce w moim mężu, który po prostu jest spokojny, bo nie musi się kryć z jakimś swoim bólem, tylko go po prostu wypowiedział. No i nie wiem, co w sumie chciałam jako puentę. Myślę, że odwaga to też jest jakiś rodzaj daru czasami. I że to jest potrzebny dar, czy potrzebna taka łaska tej odwagi, kiedy się broni kogoś, kto jest bezbronny, a czasem tym bezbronnym jesteśmy my sami. No i cóż mogę powiedzieć? <laughs> Życzę Wam spokoju płynącego z jakiegoś takiego, z jakiejś prawdy, którą nie wiem, czy żyjecie prawdą, czy nie, ale życzę Wam pokoju serca, który jest takim prawdziwym pokojem. Nie wiem, co jeszcze, nie chcę się chyba już tutaj plątać i móżdżyć, bo chyba to, co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Ściskam Was mocno. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, w sensie, że będziecie odwiedzać ten kanał. Pa, pa.